Witam w poniedziałek dwudziestego. Ech, nie miałem tematu do filmiku dzisiejszego, ale obejrzałem sobie rano przy kawie jeden filmik na jednym kanale i zainspirował mnie wspaniale. Jest poniedziałek koło południa. Zabrałem moje gadżety. No i szukamy jakiegoś materiału. O, widzę, że będzie ciężko. Pusty kosz, moi drodzy. O, czapka. Proszę bardzo. Czapka. Ja już mam czapkę. Ktoś zapomniał. Kolejny kosz pusty. Pomyślałem sobie, udam się do natury. Pozbierać troszeczkę surowca, jak kolega na kanale pewnym. Ale widzę, że to śnieg wszystko przykrył. Ciężko będzie. Chociaż już widzę nadzieję na horyzoncie. Nie, to nie. Kto się nie poddaje, ten alugrosze dostaje. Proszę bardzo. Są alugrosze. Rękawiczki może na razie nie. Dwie pierwsze puszki zabierzemy. Worek rozwiniemy. O. I zobaczymy, czy nazbieramy chociaż worek dzisiaj. Taki. Bierzemy chwytaka i bierzemy puszkę. Jedną i drugą. Tu na stacji jest kontenerek. Zajrzymy, chociaż są kamery. No ale zajrzymy. Kuku, pełne. O, jest puszeczka. Zabierzemy? Zabierzemy. To już są trzy.
A tu w okienku? O, nie ma. A z drugiej strony? Zobaczymy? A zajrzymy. Musiałbym to rozrywać. Nie chce się mi. Tylko po kawie. O, karton tylko po puszkach. Ten śnieg powoli znika. Patrzyłem na prognozę. No w przyszłym tygodniu ma być już coraz cieplej. siedem stopni, osiem stopni w ciągu dnia. O, o. No i jak przyjdą temperatury plusowe, to ten śnieg się od nas oddali, ucieknie, wyparuje i puszki się odsłonią, tak? Wiem, że tu zawsze puszki były, no ale teraz widzicie, co się dzieje. Zasypało wszędzie biało. O, jakiś złom widzę leży. O, droga młodzieży. Co to jest? Jakaś, a filtr od ciężarówki. Nie, nie biorę. Nie jestem przygotowany na takie rzeczy. Tylko puszki. Puszki, puszki. No. Czy będą tu jakieś... Chyba było zbierane. Zostały same butelki plastikowe, jakieś śmieci. Nieładnie, moje dzieci. Trochę mi jednak zostawili, wiecie. <laughs> Nie są tylko same śmiecie. O. Więc zabieramy. Jedna sztuka. Druga sztuka. Trzecia sztuka. Wiem, że tego nie widzicie, bo nie mogę wszystko pokazać naraz, tylko... O, teraz są też trzy sztuki. Ciekawe, czy worek uzbieramy. Jak się nie poddamy, to uzbieramy. O, i tutaj się znajdują już takie stare w trawie, w liściach schowane. Dzisiaj będą uratowane. <laughs> Nie jest tak źle, o nie. Jest pierwsza na poboczu, bo już kroczę trochę i myślę sobie słabo. A jednak ładujemy. I dalej idziemy. Są kolejne zdobycze. Na więcej liczę. To chyba stalówki, ale to nic. Zabieram. Może będą przyjmowali w automacie, takim wiecie, recyklomacie, jak otworzą w końcu w Lidlu. Było napisane, że aluminiowych nie przyjmują, ale może stalowe tak. Zobaczymy. Jak otworzą w końcu, to się wybierzemy i ten recyklomat wypróbujemy. A tu budują. Zapragnąłem dziś wyjść z domu do natury. Zobaczyć niebo. Zobaczyć góry. Jest kolejny pieniądz aluminiowy. O. Oddaj. Pod tym śniegiem więcej leży. Na pewno. Niedźwiedź czeka na człowieka. Jadę dalej i nie zwlekam. <laughs> Mało puszek, więc zmienimy okolice, bo tym się nie zachwycę raczej. Jak tak idę i żadnej puszki nie ma, to co z tego jest za korzyść? No korzyści są co najmniej dwie, jak nie trzy. Pierwsza korzyść to kondycja i dotlenienie. Druga korzyść tematów, przemyślenie, tak? <clears throat> Jak sobie teraz idę i żadnej puszki może nie znajdę na tej ścieżce, na tej drodze, to może coś wymodzę, wiecie? Może coś wymyślę. Może wpadnę na jakiś pomysł. Coś przyjdzie mi do głowy. Także idzie dalej zawodowy. Nie poddałem się. A kiedy się nie poddałem, to pieniądze ujrzałem. Proszę bardzo. Proszę Państwa. <clears throat> Jeden i drugi.
Idziemy tam do skrzyżowania i wrócimy do naszego nagrania. Myślę sobie, że w jeszcze jedno miejsce pojadę i tam zakończę moją eskapadę. <clears throat> Świeżyzna. Dziękuję. Tam do skrzyżowania zawędruję i potem jedziemy drugą stroną, z powrotem. Ja podziwiam naturę. Och, piękne konary, piękne drzewa. <clears throat> Wyrosły i do Skarbowego Urzędu podatku nie zaniosły. O, jak to możliwe. Ach, przyjemna pogoda. Piękna przyroda. Myślę, że widzę butelkę zwrotną. Udajemy się tam i podejmiemy. Jak jeśli nie zginiemy. Chwyciłem. Przyciągnąłem. Do ręki wziąłem. Przeczytałem. Zwrotna. I wylałem. Następnie schowałem. A wszystko to nagrałem. To dopiero historyja. Tam znowu jakaś leży, ale to chyba musiałbym kuknąć. Łomża. To chyba nie. Łomża chyba nie. Taka mała butelka od piwa. Idziemy dalej. Jest nagroda, jest butelka zwrotna. Kiedy droga jest powrotna. Jak już te puszki rzucata, to rzucaj je bliżej, żeby się nie musiał tak zniżyć do rowu samego, po harnasia jednego. Ale dziękuję za niego. Wystarczy tutaj z boku. No tutaj. Tu wystarczy rzucić. Też będzie dobrze. Przyjechałem do miejsca, które lubię. Byłem tutaj może ze dwa razy, może trzy. A teraz czwarty raz jesteś ze mną ty. Nie wiem, czy jakieś puszki znajdziemy, ale na pewno trochę odpoczniemy.
Jest to akwenton. No i są różne zakazy, ale nie ma żadnego rysunku mówiącego o tym, że puszek nie wolno zbierać. Więc zaglądamy do paśnika. Czy tam jakaś puszka znika? Same kubki po kawie. Co to za moda z tymi kubkami? No nic. Idziemy? Przejdziemy się dookoła tego jeziora. Hmm. Ale tu jest przyjemnie. Obejdziemy dookoła, a tam jest taka wiata po drugiej stronie, gdzie mogą być puszki. Kiedyś wiem, że były. O, tutaj, że chyba jest puszeczka jedna, chyba jest butelki bezzwrotne, ale puszeczka widzę, że tam gdzieś prześwituje. No to atakuje. Jest! Moi drodzy, ciężko było, ale się ją wydobyło. No i jeszcze nie chcę iść do worka naszego. Jakie butelki tam, kolego? Perła i jakieś inne, ale nie, wszystko perła. Czyli bezzwrotne. Zbliżamy się do następnego paśnika. O, tutaj jest niespodzianka dla zawodowego. Trochę puszek wystaje z niego. <laughs> No to ja może ręcznie, odręcznie. Tyskie. Eee, jest ciężko, bo jest jakieś okocim. Jakaś puszka po energetyku, czy czymś takim. Nie, to jakaś kola jest. Dziwna. Jeszcze by coś było. Jeszcze tyskie. O! Jest tyskie. Nawet w styczniu tutaj puszki w koszu. Więc jest trochę alugroszu. Jeszcze coś jest. Wyciągamy. O, kolejna puszeczka. I jeszcze jedna puszeczka. Chyba dobrze, że tu przyjechałem. Dziękuję, paśniku. Nie uwierzycie, ale uwierzycie, jak zobaczycie. Mianowicie, tam są dwa harnasie. O, dobrze, że mam chwytaka. Jedna.
Z liściami. I druga. Ale ta trochę pełna. Jakby. Ktoś tu niedawno był. I piwo pił. Fajnie. Jest dobrze. Zauważyłem, że kadik dymi na niebiesko, więc kiepsko. Dlatego szukam jakiegoś innego pojazdu do działań operacyjnych. Coś znajdę niedługo. Będzie na kanale i będzie wspaniale. O tak. Tutaj woda płynie cały czas. Z góry jest mech zielony i tam pada. Mam nadzieję, że ja nie wpadnę. Myślę sobie, że jestem introwertykiem. Nauczyłem się przez lata spędzone za kierownicą bycia sam ze sobą, wiecie? I dobrze się czuję, gdy tutaj tak wędruję. Widoczki wam pokazuję. Trochę rymuję. Będę starał się mniej rymować, bo już mnie to irytuje, kiedy rymuję. Jestem przy takiej wiatce i tutaj są pewne fajne widoki. Zaraz wam pokażę. O, tam jest taki kosz jakby wysypane wszystko gdzieś tam i leżą puszęta. Więc zabieramy się za zbieranie, panowie i panie. No i co? Zabieramy. Tutaj sobie przygotowałem worek. Jedna sztuka. <coughs> Przepraszam. Druga sztuka. Trochę im pomożemy, trochę sprzątniemy. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrażą. Trzecia sztuka chyba. A, czwarta. Może butelki zwrotne się zdarzą. Chyba widzę jedną już. To ześmieciamy. No, śmieci nie zbieramy. Jedną butelkę już mamy. Zostawiłem ją na aucie, bo żeby worek nie był ciężki, wiecie. Tu jest też puszka, ale w jakiejś folii.
Coś w niej chyba jest napchane. O tą zostawię. A tu jest pół butelka. Taka sama jak tamta, którą właśnie znaleźliśmy niedawno. Tatra. Dziękuję. Podejmuję. A ta? To Heineken. Heineken nie, on za darmo. Chce, żebyśmy robili recykling. Kolejna Tatra. O, ja tu będę częściej przyjeżdżał. Moi drodzy, są te łomże takie bezzwrotne. Łomże jak zdążę. Jedna puszeczka, kolejna puszeczka. Tutaj warto przyjechać co jakiś czas. Troszeczkę się odstresować, wiecie? I troszeczkę poładować <laughs> pieniędzy. No tak, do naszego worka. Zrobimy taki transfer trochę pieniędzy. No, tu jest więcej pieniędzy, proszę bardzo. Już myślałem, że będzie porażka z tym workiem, ale być może pół worka napełnimy, jak się sprężymy. Tu jest nagroda. Wiecie co? Muszę pogrzebać ręcznie, bo tam coś jeszcze brzęczy, jakieś butelki. Pauzunia. No i tak parę puszek jeszcze zebrałem. I trochę im tu posprzątałem, ale niedużo. A tam jakieś obierki po orzeszkach, pistacjach zostały. Ale worek. Pozgarniałem do worka trochę śmieci. Za te dwie butelki i za te wszystkie alugrosze. Bardzo proszę. Mogą być puszki w tym koszu. Otwieramy. Śnieg zrzucamy. Mój worek jest ciężki przez te butelki. A chyba się to... Nie wiem, czy to widzicie, ale chyba się to nie otworzy. Zostawimy to może w spokoju. Tam są takie jeszcze małe kosze, to tam może. Tu jest koszyk, do którego możemy zajrzeć. O, są jakieś sztuki. Zapach takiego jedzenia nieświeżego. Zabieramy jedną, drugą oraz trzecią i zamykamy, bo nieprzyjemny przeciąg. Jesteśmy w takim miejscu. Tam jest ładny na ścianie obrazek. Idziemy, obejrzymy z bliska.
Chyba spauzuję zdjęcie, sobie zrobię fajne. Co? Może być? Ostatnie dwa kosze i się stąd wynoszę. Coś tu widziałem, że jest. Może się uzbroję w rękawiczkę. O! Takie coś było. Tylko tyle? Tylko tyle. Śmiecia z powrotem. Powiem wam, że takie pół worka dobre. Plus trzy butelki zwrotne. Dwie tutaj, jedna w samochodzie. No, prawie pół. <laughs> Powiedziałem dwa, ale są trzy kosze. To jest drugi, a tam dalej, gdzie widać ławkę, jest trzeci. I tutaj też są jakieś aluśmieci, wiecie? Aluśmieci są dla dzieci. Tak, to moje buty robocze. Proszę bardzo, jedna. Druga. Zamarzło. Zamarzło, co było. Chyba dwie jeszcze. Tak, trzecia. I jeszcze jedna będzie. Ej, chyba jeszcze dwie. Czwarta. I piąta. Super, dzięki paśniku. Oj, oj. Dzięki. Trzeci kosz i tam tylko jedna butelka niezwrotna. Nie można mieć wszystkiego, kolego. O, obeszliśmy cały ten akwen. Idziemy do kadika. Chowamy nasz e, worek z puszkami. Jedziemy do domu coś zjeść. No i jestem już w domu po obiedzie, drogi sąsiedzie. <laughs> Ktoś napisał mi pod tym filmikiem pod tytułem Zamierzam walczyć dalej. Taki komentarz: leniu śmierdzący. Usunąłem ten komentarz, ponieważ, wiecie, kwalifikował się do usunięcia. <laughs> E, Leniu śmierdzący. Tak mi ktoś napisał. No, tysiąc pięćset filmów nakręciłem, moi drodzy. To już nieźle jak na lenia, prawda? No i zaraz zabieram się do pracy. Będę filmik ten montował, będę go wrzucał, będę tytułował, będę z wami w komentarzach korespondował. Ktoś powie, ale to nie jest praca, musisz być przez kogoś zatrudniony. No jestem zatrudniony u siebie. Może być tak, czy nie? Czy to nie jest praca? Znajomi z internetu, z pewnego kanału wysłali mi na maila program, który może działać offline, czyli bez internetu, do obróbki filmów, no i jeszcze jakieś, jakąś aplikację do robienia napisów. Także jak już zmontuję filmik i wrzucę, to będę obadał, obadam, obadam ten program, czy się nada, obadam. No i tamte napisy, także powoli kanał będzie mój się cywilizował. A na razie, e, na razie widzicie, jest jak jest, tak? Dzisiaj był spacer puszkowy. Damy temu tytuł Lubię uciec do natury, w nawiasie nudny film o zbieraniu puszek. Także puszka aluminiowa, zawsze kolorowa. Mój wierszyk jest w zakładce społeczność. Możecie go przeczytać, ocenić. Napisałem go wczoraj. Wczoraj był dzień puszki, więc wasze zdrowie z tej okazji. Ach, dobre, zabieram się do pracy.